Z całą pewnością widziałeś jakieś klipy z gościem, który próbuje Alien Gambit i faktycznie wygrywa w tym dużo partii. No ale w rzeczywistości to jest po prostu idiotyczne. Dobrze wiecie, że ja lubię sobie zakręcić w debiucie, lubię różne zakładać pułapki i tak dalej, ciekawe pozycje, ale jednak są pewne granice. Według mnie pułapka ma sens wtedy, kiedy jeżeli przeciwnik w nią nie wpadnie, to pozycja cały czas jest grywalna. A Alien Gambit to jest wariant nastawiony na jedną pułapeczkę i jeżeli czarny w nią nie wleci, no to pozycja białego jest totalnie przegrana. Więc w tym nagraniu przedstawię Wam, jak grać przeciwko temu Gambitowi. Także jeżeli Witty Aliena traficie na chess kropka comie, to już będziecie wiedzieli, jak delikwenta ogrywać. Co ciekawe, sprawdziłem i okazało się, że raz nawet Alien Gambit został zagrany na Mistrzostwach Świata. Na Mistrzostwach Świata w szachach błyskawicznych, co prawda, no ale zobaczcie, jak tutaj arcymistrz sobie z tym wariancikiem poradził. W partii skoczek F sześć, ostatnio dosyć popularny wariant, tutaj główny, główny ruch to bicie na F sześć. Natomiast Alien Gambit zaczyna się od dzikiego skoczek G pięć. No i tutaj prawda jest taka, że no można grać to na wiele różnych sposobów, od goniec F pięć po goniec G cztery, no ale w sumie e, najlepiej to jest zagrać H sześć, którego Stockfish nie lubi, ale najlepiej po prostu zachęcić przeciwnika do zrobienia te, tej głupoty, no i po prostu z figurą więcej łatwo wygramy, no bo tutaj najlepszy ruch to wycofanie, no i wtedy czarny podrywa to centrum białego, no i jest ok, no ale Witty Alien tutaj wali skoczek B F siedem i faktycznie on głównie to młóci na buletach i no wiecie, na buletach to zawodnicy grają takie najprostsze odruchy i dzięki temu faktycznie można tutaj łapać czarnego i wiele punktów na buletach ugrać. No dobra, więc jak tutaj należałoby reagować? Prawie że każdy myśli sobie w ten sposób. No dobra, chłop chce mi tutaj wjechać na E pięć, no i faktycznie będzie nieprzyjemnie, no bo tutaj mój król na F siedem e, trochę osłabiony, też białe pola trochę osłabione, no więc w sumie nie chciałbym, żeby on mi tutaj wjeżdżał, wjeżdżał na E pięć, więc zagram sobie skoczek B D siedem. I tak reagują prawie wszyscy. No i to jest błędne podejście, które sprawia, że faktycznie biały tutaj łapie niezłą inicjatywę po tych białych polach. No i naprawdę No, trzeba uważać, żeby się momentalnie nie wywrócić. Łatwo tutaj jakiegoś mata podstawić. Więc co należy tutaj zrobić? Faktycznie pole E pięć jest bardzo istotne, ale też bardzo istotne jest to, żeby ten goniec tutaj fajnie działał. On zabezpiecza tutaj słabe białe pola, więc no, nie chcielibyśmy go przesłaniać. W związku z tym, co my tutaj robimy? C pięć. I po siedmiu ruchach pozycja jest mm, praktycznie kompletnie wygrana z perspektywy czarnego, no bo bicie oczywiście nie wchodzi w rachubę, no bo wtedy wymiana hetmanów, mamy końcówkę mm, z figurą więcej, także po zawodach. No i teraz jakie tutaj ruchy mogą być stosowane? No albo goniec C cztery, albo skoczek E pięć. Jedno i drugie z szachem, żeby tutaj poudawać jeszcze, że będzie jakiś atak. No i tak, pokrótce sobie zerknąłem, co się dzieje po goniec C cztery. No i teraz sprawa wygląda w ten sposób, że bardzo łatwo możemy się zasłonić. Natomiast kiedy skoczek tutaj zawadza, kiedy skoczek stoi na D siedem, no to nie jest tak łatwo, bo często jakaś ofiara wejdzie na E sześć, często jakieś hetman E dwa, dodatkowa presja tutaj na E sześć, albo roszada, a później wieża E jeden. Także, także nie za bardzo. No i teraz przykładowo, jeżeli biały będzie chciał tutaj nakładać presję, no to po prostu sobie zbijemy. Jeżeli on tam szykuje długą roszadę, proszę bardzo, zagramy sobie G sześć, goniec G siedem, wieża E osiem, no to jest figura więcej. Oczywiście, jeżeli będzie jakaś duża presja na E sześć, to można tego gońca przesłonić ruchem skoczek D pięć. No wiadomo, gramy w szachy, jest wygrana pozycja, ale jeszcze trzeba ją wygrać, no ale figura więcej, także gdybym każdą partię w ten sposób zaczynał, no to już <laughs> dawno bym wbił arcymistrza. No dobra, więc co się dzieje po ruchu skoczek E pięć szach? Tutaj trzeba ewakuować się królem, nie ma się czego obawiać. No i tutaj Witty Alien najczęściej daje szacha, no ale wtedy my gramy E sześć, zasłaniamy się, no i po prostu skoczek C sześć. Czyli widzicie, dzięki temu, że dorzuciliśmy C pięć, no to mamy pole C sześć zwolnione i to jest fajna synergia figur czarnego, bo punkt E sześć mamy zabezpieczony, a jednocześnie pozbędziemy się tego gałgana z E pięć, który nam tutaj naprawdę bardzo mocno utrudnia życie, więc bardzo fajne podejście. No i cóż, z Witty Alienem dwukrotnie się zmierzyłem, raz wygrałem, raz przegrałem w, w buletach. No wiecie, jak to u mnie w buletach bywa, no ale teraz jak jeszcze kiedyś mnie z nim sparuje, no to już będę wiedział, jak łatwy punkcik zgarnąć. No ale tutaj zobaczmy, co się dzieje kiedy czarny zagra właśnie tak źle, czyli takie bardzo naturalne, narzucające się, no ale jednak złe skoczek B D siedem. No i tutaj goniec D trzy w partii nastąpiło, czarny E sześć, goniec D dwa, goniec D sześć, hetman E dwa. No i tutaj czarny chce zrobić tak zwaną sztuczną roszadę, czyli chce zagrać sobie wieża E osiem, żeby później króla schować sobie elegancko na G osiem, więc to wygląda oczywiście, to wygląda oczywiście zdrowo. No i to jest właśnie cały problem grania przeciwko temu gambitowi, że to, co wygląda zdrowo, to, co wygląda naturalnie, no to w tej konkretnie pozycji nie jest zbyt dobrym pomysłem. No ale cóż, wy będziecie uzbrojeni. Więc tak, skoczek E pięć szach, no i teraz jakieś wybijanie, no to tak średnio, prawda? No bo wtedy pion odbije, będzie trzeba skoczkiem uciekać, no i zaraz po białych polach biały tutaj zajedzie czarnego, no więc czarny odszedł sobie tutaj od razu, no i biały zrobił długą roszadę. No i zobaczcie, w takim ustawieniu, czyli bez tego C pięć i bez skoczek C sześć, no to faktycznie czarny no trochę nie ma gry. Okej, jest figura więcej, co jest fajnym atutem, no ale trochę nie bardzo widać, co, gdzie, jak czarny ma tutaj właściwie atakować. No a wiadomo, że kiedy będziemy się tylko bronili, no to to nie ma prawa wyjść dobrze. No i teraz w partii skoczek F osiem, czyli tutaj ewidentnie obawiał się Mitrabha o te słabości, postanowił się tutaj obronić. No i biały rozpoczyna tutaj ekspansję. W partii skoczek D pięć, żeby to G pięć nie było stępem, ale G pięć bez ataku na skoczka też jest naprawdę bardzo groźne, ponieważ ten punkt H sześć jest taką klasyczną słabością, klasycznym punktem zaczepienia, no bo tutaj oczywiście no czarny jakoś musi zareagować, a więc pojawią się po prostu kolejne słabości. I teraz mamy bicie na G pięć, wieża G jeden, no i Mitrabha zaczął tutaj kasować te figury, no żeby jakkolwiek się bronić. No i teraz wieża G pięć, no i zobaczcie, że po dwudziestu posunięciach, proszę nie szczekać, <laughs> przez sen szczeka. <laughs> E, dobra, e, więc po dwudziestu posunięciach faktycznie jest tutaj problem, więc zauważcie, jeżeli arcymistrz ranking dwa pięćset dziewięć nie wie, jak reagować na ten Alien Gambit, no to faktycznie amatorzy no, mogą być tutaj ogrywani, szczególnie w bulecie. Także dobrze jest trzymać rękę na pulsie, dobrze jest wiedzieć, jakie tam są trendy w szachowym świecie, żeby mm, odpowiednio umieć zareagować. Bo to skoczek B D siedem często bez zastanowienia zawodnicy grają, a okazuje się to być kłopotliwe. No i teraz w partii H cztery. Wastruchin leci tutaj agresywnie. No i dopiero teraz zostało zagrane C pięć, ale zobaczcie, że jakby tak zamknąć oczy, popatrzeć na tę pozycję, to myślę, że w pierwszym odruchu mało kto by zauważył, że w ogóle jest figura więcej po stronie czarnego. Bo te figury czarnego są na tyle pasywne, że naprawdę nie widać tego, że jest jedna więcej. No a pionek leci dalej. W partii C cztery akcja desperacja. No i tutaj biały popełnił dosyć dziwny błąd, bo wziął tego pionka. A ten pion z C cztery jest absolutnie zbędny. Ten pion z C cztery jest do niczego niepotrzebny. Lepiej było tutaj odejść, żeby utrzymać tego gońca na przekątnej B jeden H siedem, żeby móc tutaj na skrzydle królewskim sobie poatakować. No a tutaj nastąpiło bicie, no i zauważcie, że już jakiś zalążek inicjatywy się pojawia. A mało tego, jeszcze tutaj nastąpiło no już skandalicznie idiotyczne goniec bije D pięć. No ten goniec jest bardzo, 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 bardzo ważny w ataku, więc oddanie go tak sobie o, kompletnie tutaj nie pasuje. W partii goniec B cztery. I prawdopodobnie e, o tym właśnie pomyślał sobie biały, że skasuje tego skoczka z F osiem i będzie miał super atak, no ale w rzeczywistości pozbył się swoich dwóch gońców, które miały e, naprawdę duży potencjał, żeby się tutaj na królewskim przydać. Wieża F siedem w partii, H sześć, skoczek E sześć, chociaż cały czas obiektywnie pozycja pozostaje w równowadze. No i teraz bicie, odbicie i bicie na G siedem. No to niepotrzebne. Tutaj należało utrzymać presję i dorzucić kolejnego piona do ataku. I to faktycznie dawało szansę na niezłą inicjatywę, no bo materialnie no to czarny tylko jeden punkcik do przodu, prawda? Więc bicie na G siedem, wieża G siedem, F cztery, król H siedem, bicie tutaj na G siedem, no i teraz już te figury czarnego złapały idealną koordynację. Zauważcie, goniec blokuje tego pionka, a skoczek będzie blokował drugiego i jednocześnie atakował na F cztery. I to jest idealna synergia, piękna współpraca i faktycznie biały ma problem. Szczególnie biorąc pod uwagę, że czarny najpewniej umie matować gońcem i skoczkiem, no to ułatwia realizację tej przewagi. No i tutaj pomalutku, pomalutku czarny się aktywizuje. Przede wszystkim ten król. No tutaj był bardzo nierobotny, dodatkowo no był narażony na atak, więc, więc wiadomo, dobrze było delikwenta ewakuować. No i tutaj biały poświęcił piona, żeby uruchomić te swoje pionki, no ale one nie są aż takie groźne. No teraz na przykład szach, no i ciężko nimi pójść dalej, bo ten na F pięć cały czas podwisa, także pozycja jest już to po prostu do poddania. No i tutaj jeszcze oczywiście jest to blitz, więc biały próbuje, no ale obiektywnie nie do, nie do przeprowadzenia. E osiem hetman. No i teraz jeszcze szachulec fajny wszedł, bicie na E siedem niedokładne. No właśnie to jest to, że im mniej pionów, tym większe tendencje remisowe, więc raczej tutaj czarny nie powinien oddawać tego pionka, no ale domyślam się, że tutaj był niedoczas. Precyzyjniejsze to by było coś takiego. I teraz po biciu, no to można zbić na E pięć, a jeżeli gdzieś tam król odejdzie, można wrzucić szacha, zbić na E pięć jeszcze dodatkowo, tak żeby jakiś goniec E cztery wisiało w powietrzu z motywami matowymi, no, no i pozamiatane. Natomiast w partii skoczek E siedem i to też wystarczyło, bo biały zagrał tutaj, no i po wieża C sześć po prostu się poddał, po szóstej linii są tutaj kłopoty. No i trzeba oddać Witty Alienowi, że faktycznie dużo koksów w tym Alien Gambicie porozwalał. No, ja jestem zdania, że szachy są po to, żeby sprawiały frajdę, więc jeżeli jemu sprawia frajdę granie takiego wariantu, to niech to robi. Natomiast też, żebyście nie stali się jedną z ofiar tego kosmity, no to będziecie wiedzieli, jak reagować. Gość w ogóle jest chory na bulety. Zagrał chyba tam z sześćdziesiąt tysięcy buletów na chess kropka comie. Wow, naprawdę odlot. No i teraz <laughs> zauważcie, przefiltrowałem jego partię, bo tam na niższym poziomie to ora oponentów jednego za drugim w tym wariancie. Tutaj dałem zawodników powyżej dwa tysiące osiemset. No i zauważcie, że na przykład tutaj Mitrabchę właśnie ograł, tutaj jakiś Gabuz Zjan, to nie, nie znam tego arcymistrza. Nawet w ogóle jakiegoś oszusta dwa dziewięćset ograł w jedenaście ruchów w bulecie, także, <laughs> także grubo. Tutaj kolejnego oszusta ograł, o kurde. No dobra, no to naprawdę ciekawie. No dobrze, także cóż, drodzy widzowie, teraz już będziecie wiedzieli, jak tutaj reagować na tego zawodnika. No i też oczywiście liczę, że kiedyś mi się trafi i będę go mógł spacyfikować w jego ulubionym wariancie.